Cześć, z tej strony MissSims i to jeden z najważniejszych filmów na tym kanale w całej mojej karierze, że tak nazwę to, YouTube'owej. Chciałabym w tym filmie Was przede wszystkim przeprosić za to, że zostawiłam Was bez słowa wytłumaczenia, zniknęłam z dnia na dzień i widziałam w Waszych komentarzach, że wielu z Was się o mnie martwiło. Swoją drogą jest to niesamowicie miłe, no i przykre przy okazji, bo świadczy o tym, że troszeczkę Was zawiodłam. Także raz jeszcze wielkie przepraszam i uwaga, uwaga, wracam. Smutnych jeszcze wiadomości. Niestety przez problemy z moim komputerem straciłam możliwość grania dalej w serie, które prowadziłam. Także niestety naszych bohaterów, z którymi spędziliśmy wiele godzin, których kochaliśmy, jesteśmy zmuszeni pożegnać. Ale słuchajcie, nie martwcie się, pojawią się nowi. Kochać można w życiu więcej niż raz, także ja głęboko wierzę w to, że polubicie moich nowych bohaterów i nowe serie, które Wam zaproponuję. Z rzeczy, które muszę Wam uczciwie od razu powiedzieć, to jest oczywiście to, że niestety częstotliwość moich filmów nie będzie tak jak kiedyś. Nie będę dodawała 3 filmów tygodniowo. Nie jestem w stanie tego niestety zrobić, jeżeli chodzi o czas. Bo mimo, że największa rewolucja, jakim było budowanie mojego własnego domu własnymi rękoma, dobiegła końca, to niestety mam też inne zobowiązania. Prowadzę dość intensywne życie, pracuję na cały etat. Od października ruszam, żeby uczyć się gdzieś dalej, także uwierzcie mi, tego czasu nie ma dużo, ale postaram się, żebyśmy spotykali się jednak tutaj mimo wszystko regularnie. I tak też chciałabym Was przy okazji tego tutaj odcinka przeproszeniowego zaprosić na nową serię, która pojawi się jeszcze w tym tygodniu i będzie to, uwaga, uwaga, skoro możemy zacząć od nowa, dlatego że mam uszkodzone pliki, no to zaczniemy od nowa od serii, którą kochałam najbardziej, czyli od nastoletniej matki. Także widzimy się jeszcze w tym tygodniu. Do usłyszenia, MissSims.